Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Drodzy rodzice świętej pamięci Mateusza, rodzino i rodzino dzieci Bożych, więc wszyscy, kochani bracia i siostry, jesteśmy jedną wielką rodziną. Jako proboszcz staję ja pośród was również słaby i bezradny wobec tego, z czego stajemy się uczestnikami. Staję drżący i niekompetentny. Staję bezsilny, bo mam zawrzeć w kilkudziesięciu nieporadnych zdaniach historię krótkiego życia. I tak dobrać słowa, aby ułożyły się one w harmonię brzmień logiki Bożej miłości i zachowały w naszych sercach tę miłość pełną chrześcijańskiej nadziei. I moją ludzką ograniczonością mam przekonać was, a przede wszystkim też i siebie samego, że to wszystko, co się dzieje, co się wydarzyło, daje nadzieję, mądrość życia i uczy nas zawierzyć nadziei wbrew nadziei. Jesteśmy przecież pielgrzymami nadziei, jak głosi hasło roku jubileuszowego, kiedy świętujemy jako chrześcijanie 2025 lat chrześcijaństwa. Od kogo ta data się liczy? Od Chrystusa. Jeżeli świat dzisiaj wyrzeka się Chrystusa, że świat dzisiaj mówi, że Jezusa nie było, to kłamie. To kłamie, bo gdyby nie było, prosta logika, nie liczylibyśmy od jakiejś fikcyjnej postaci nowych czasów, nowej ery. Ery, która przyniosła wypełnienie prawa w miłości. Ery, która przyniosła człowiekowi nadzieję życia, nie tylko tu na ziemi, to jest dar życia w ciele, ale przyniosła nadzieję życia na wieki. Życie zatem to dar Boży, ale to tajemnica. Wydaje się, że takie proste Jego przekazanie. Wielu pragnie przekazać dar życia i tej łaski nie ma. Wielu życie niszczy jako dar Boży.
I do tego naszego ziemskiego życia należy ten trudny moment ostatecznego odejścia z niego. I przez tajemnicę tego przechodzenia naszego, bo to nie jest odejście na zawsze, na unicestwienie, to jest odejście z życia do życia. I na przeżywanie dzisiaj tej tajemnicy, której jesteśmy uczestnikami, chciałbym zaprosić nas wszystkich do pochylenia się nad trzema postawami. Jestem, składam ręce i milczę. Nie pytam zatem teraz, dlaczego. Nie pytam, dlaczego tak młodo. Nie pytam, dlaczego w takich okolicznościach, chociaż świat roztrząsa, raniąc jeszcze bardziej. Nie pytam dlaczego, bo równie dobrze ja, czy ty, czy każdy z nas mógłby być dzisiaj na tym miejscu. Milczę i jestem wdzięczny za to życie. Jak wdzięczni są rodzice, jak wdzięczni są sąsiedzi, jak wdzięczni nauczyciele, wychowawcy, dyrekcja szkoły i wy, dla których Mateusz jest, bo on jest przyjacielem, kolegą, bratem w wierze, dla tych, którzy wierzą. I może nie będę nic z tego rozumiał, bo ludzki rozum, choć wielki, bystry, jest ograniczony. I dlatego, kiedy sięgamy granic ludzkiego rozumu, przychodzi wiara i Bóg ze swoją miłością. Boga nie da się ogarnąć ludzkim umysłem, chociaż świat próbuje. I wcale to, że nie rozumiem, to nie jest moją słabością. To wyraz mojej wiary, zaufania Bogu.
Dzisiaj Mateusz, kochani bracia i siostry, jest obecny pośród nas na tym katafalku w urnie. Spełniły się słowa, które Bóg zapowiedział, że z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. On się obrócił w proch, ale Bóg cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Prochem stało się jego ciało, to co zewnętrzne. Prochem stała się historia jego 18-letniego życia. Ale to, co nieśmiertelne, żyje. Bo każdy z nas, jako dziecko Boga, został stworzony w ciele, któremu Bóg w momencie poczęcia dał duszę. Nieśmiertelną duszę. I czy to ktoś przyjmuje, czy nie przyjmuje, taka jest rzeczywistość i logika Bożej miłości. I Mateusz dzisiaj jest dla nas profesorem. To jest katedra, z której on przemawia do nas. Dla wszystkich uczonych tutaj umysłów. Uczonych wiedzą, uczonych mądrością życia, uczonych doświadczeniem. On dzisiaj jest naszym profesorem i mówi do nas. Jeszcze nie tak dawno. Byłem tym, kim wy dzisiaj jesteście, byłem razem z wami. Dzisiaj jestem tym, kim wy będziecie w przyszłości. Ufamy, że w ten poranek niedzielny, kiedy wracał do swojego rodzinnego domu, kiedy Kościół przeżywa niedzielę jako pamiątkę zmartwychwstania Jezusa. Niedziela jest zawsze pierwszym dniem tygodnia. Wtedy dziękujemy, że Bóg nas zbawił tu na krzyżu, że umarł i zmartwychwstał, że my, niezależnie od tego, jaką drogą kroczymy, Bóg nam daje łaskę możliwości życia wiecznego, możliwości zbawienia. On dojechał do domu, ale do domu Ojca Niebieskiego, do domu tego, który posługując się Jego rodzicami, stworzył go, dał mu ciało i dał mu duszę nieśmiertelną. Dojechał. Byłem tym, kim wy jesteście. Był jednym z was, z nas, młodzi przyjacielem.
I z zespołem wokalnym związany, i z morsowaniem związany, i z przyjaciółmi związany, i ze służbą liturgiczną związany, dlatego jest ksiądz Tomasz Musiej, przyjechał z Lubartowa, był opiekunem Mateusza w formacji, kiedy przyjął posługę lektora z rąk księdza arcybiskupa Stanisława Budzika. To było udziałem Mateusza. Jest obecnie opiekun służby liturgicznej ksiądz Arkadiusz. Jest obecny ksiądz Tomasz Milo, katecheta w zespole szkół technicznych, do którego uczęszczał świętej pamięci Mateusz. Miał swoje zainteresowania, swój świat. Był tym, kim my jesteśmy. To samo mamy. I można w tym swoim świecie, w pewnym momencie zapomnieć o tym, co najważniejsze. Wczoraj na pogrzebie Filipa jego mama na cmentarzu zwróciła się z apelem do młodych ludzi. I ja się dzisiaj zwracam do ciebie, młody przyjacielu. Ona mu powiedziała mniej więcej takie słowa. Spotykajcie się ze sobą, imprezujcie, ale wracajcie do domu, bo my czekamy na was. Dzisiaj w twoim młodym świecie może się wydawać, że życie i świat zaczyna się od ciebie. Ale kiedy przejmiemy za kilka, kilkanaście lat rolę rodziców, taką samą postawą, jeżeli mądrze was wasi rodzice wychowują, będziecie się kierowali. Wasze serce będzie drżało o życie waszych dzieci, którym to życie przekażecie. To nic innego jak miłość. Miłość ojca, miłość matki, która chce, żeby to życie pięknie się rozwijało, żeby to życie było szczęśliwe, żeby ten człowiek był szczęśliwy po Bogu. Jeżeli normalnie funkcjonuje twoja rodzina, po Bogu twój ojciec i matka są twoimi przyjaciółmi. Najbliższymi przyjaciółmi. Bo inni na pewno, kochając cię, chcą dla ciebie dobrze.
I można zostawić rodziców, można zostawić Boga, można pójść za modą, że dzisiaj się na katechezę nie chodzi, bo to przestarzałość. Można to wszystko zrobić. Ale pytam się, w imię czego? Co w zamian? Pustka. Bo człowiek potrzebuje relacji. Człowiek potrzebuje relacji z drugim człowiekiem. Ale drugi człowiek nie jest w stanie nam odpowiedzieć na wszystkie pytania, które dotyczą naszego życia. Sensu tego życia. To potrzebuje relacji z bytem wyższym. Potrzebuje relacji z Bogiem. Bo jesteśmy z natury religijni. Potrzebujemy w nasze serce, które jest uosobieniem miłości, jak wspomniałem na początku, ale też również symbolem duszy nieśmiertelnej. Tam mieszka Bóg. Jeżeli zabraknie Boga, wejdzie w życie nasze świat. A świat w szerokim tego słowa znaczeniu i dla dorosłych, i dla młodych, dla młodzieży, i dla dzieci nie jest do końca przyjacielsko usposobiony, nie jest do końca zatroskany o to, żebyś był szczęśliwym człowiekiem, tylko żeby nas skonsumować. Skonsumować. I Mateusz dzisiaj do nas mówi z tej katedry, w której naucza: byłem tym, kim wy jesteście. Jak każdy z nas wśród pięknych zainteresowań, wśród pięknych postaw, relacji był człowiekiem słabym. Kto nie jest słaby? A jestem teraz tym, kim wy będziecie. Uczy nas. Popatrzcie, ostatnie jego przemówienie jest w kościele do nas. Tutaj nas przyprowadził. My przyszliśmy dobrowolnie, nikt nas tutaj nie kazał przyjść. Czuliśmy taką potrzebę. On nam mówi, że jest ktoś, o czym nam mówiło pierwsze czytanie. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka. To głupim się zdawało, że pomarli. Zgon poczytano za nieszczęście i odejście za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. Na jego urnie jest krzyż. Przy jego urnie pali się paschał, znak Chrystusa zmartwychwstałego. Tej niedzieli wielkanocnej, tej niedzieli, która dla niego ostatniej niedzieli okazała się Wielkanocą, zmartwychwstaniem do nowego życia.
Oni trwają w pokoju, choć nawet w ludzkim ciele doznali kaźni, ich nadzieja pełna jest nieśmiertelności. I dlatego my tutaj jesteśmy, żebyśmy tej prawdzie się przyjrzeli, przeanalizowali swoje życie. A żebyśmy stanęli w prawdzie o sobie samych, to dzisiaj składamy tutaj ręce, modląc się za Niego. Modląc się. Dzisiaj składamy swoje ręce, bo On z tej katedry mądrości mówi do mnie, ty się módl dla siebie o mądrość też. Święty Jan Paweł II, który kochał młodzież, mówił do nas, każdy ma swoje Westerplatte, trzeba zawalczyć o tę mądrość. I potrzebuje Bóg ludzi sumienia. Trzeba zawalczyć o swoje sumienie. On dzisiaj do nas to mówi, bo jestem tam i tym, kim ty będziesz w przyszłości. Nieunikniona to prawda. Kiedyś, wcześniej czy później, na tej czy innej drodze, w tym czy innym łóżku, w takich czy innych okolicznościach, na ulicy, w domu, w pracy, też przyjdzie mój koniec. Nie wiemy, w jakim wieku, ile przeżyjemy lat. Ale to młode życie uczy nas właśnie takiego spojrzenia, abyśmy nie wstydzili się modlić i za zmarłych, tak jak dzisiaj, pamiętajcie o nim zawsze, bo to, co nieśmiertelne, żyje na wieki. On podlega już sądowi Bożemu. Dlatego naszym zadaniem jest teraz milczeć i przyjąć wolę Boga. Nie mówi, że często błędnie napisane, że Bóg tak chciał, mieszając to w ludzkie tragedie. Bóg daje nam możliwość wyboru. Opatrzność Boża prowadzi tę wolną wolę tak, jak mu na to, jak tej opatrzności człowiek pozwala. Opatrzność Boża dzisiaj nas przeprowadziła i przez te dni nas przeprowadziała przez mocną katechizację. Mocną katechizację. Widzimy, że ona jest bardzo potrzebna każdemu z nas, i młodemu, i dorosłemu. Nad sensem ludzkiego życia. I dzisiaj w tym milczeniu Też ważna jest postawa przebaczenia, wybaczenia sobie nawzajem, wybaczenia wszystkim, wybaczenia również tym, którzy w smutku, żałobie, tragedii i nieszczęściu rodziny człowieka robią używki medialne. Przebaczenie to końcowy znak Bożej miłości, bo Bóg nam, dając swobodę życia, w ostatecznym rozrachunku przebacza wszystko, jeżeli idziemy do Niego i daje nam szczęście na wieki. I dzisiaj, Mateuszu, dziękujemy Tobie, a w Tobie Panu Bogu, że z nami byłeś w ludzkim ciele, że z nami pozostajesz w tajemnicy świętych obcowania. Ufamy, że Boża miłość, Boże miłosierdzie, Boża sprawiedliwość tak dotknęła Ciebie, Twojego młodego, wrażliwego serca, że dzisiaj jesteś szczęśliwy i patrzysz na wszystkich tutaj, nas obecnych i możesz wołać, jak ja bardzo bym chciał powiedzieć każdemu z Was to, co powiedział Diogenes kiedyś, sławny mędrzec, który na ateńskim rynku postawił namiot z napisem: tu sprzedaje się mądrość. I człowiek żyjący duchem świata, któremu niczego nie brakowało, roześmiał się w głos, powiedział do swojego sługi: masz tu pieniądze, idź zapłać każdą sumę, aby tę mądrość otrzymać. A Diogenes powiedział: idź i przekaż swojemu Panu. Tu nie o pieniądze chodzi. To nie o szczęście tylko światowe chodzi. We wszystkich czynach pamiętaj o końcu. To jest przesłanie również Mateusza dla nas. Ten mędrzec tak wpłynął na myślenie tego człowieka, że nie tylko przemyślał, przeanalizował te słowa, ale przeanalizowawszy, kazał wyryć sobie na drzwiach swojego domu. I dzisiaj Mateusz do mnie i do ciebie mówi: tu, w tym miejscu daje się mądrość życia, Bożego spojrzenia na to życie, Bożego przeżywania każdej chwili tego życia. Wyryjmy sobie to w sercu.
Wyryjmy w sercu te słowa: we wszystkich czynach pamiętaj o końcu. Serce podłączone z rozumem, rozum połączony z sercem będzie sprawiało, że to zadziała. We wszystkich czynach pamiętaj o końcu. Dziękujemy Ci, Mateuszu, za Twoją katedrę mądrości.